Witajcie w Krainie Składów! Nie bez powodu znajdujemy się w zielniczku, bo porozmawiamy o naturalnych składnikach, które wspierają pielęgnację cery trądzikowej. Ale nie tylko, bo wiele z propozycji okaże się dość uniwersalna i może przydać się każdemu. Zanim przejdziemy do tematu, zatrzymajcie na chwilę film i napiszcie, jakim teamem w pielęgnacji jesteście? Team Natura, team składniki syntetyczne, może team dermokosmetyki, czy może team tanio? Ciekawi mnie wasze podejście. Ostatnio trochę byliśmy w laboratorium, więc trzeba zachować równowagę. Przejdźmy do konkretów. Wierzba biała, a konkretnie w kosmetykach ekstrakt z kory tego drzewa. Jest on bogaty w salicylany, dlatego można powiedzieć, że to taki naturalny zamiennik kwasu salicylowego. Te właśnie pochodne odpowiadają za działanie złuszczające i odblokowujące pory. Oczywiście nie jest to tak intensywne jak peeling. Dodatkowo ekstrakt ma działanie przeciwzapalne i antybakteryjne, co przydaje się przy większych wypryskach. A to jeszcze nie jest wszystko, bo substancja pomaga też regulować pracę gruczołów łojowych i zwęża pory. Tak więc cera tłusta, nawet z łojotokiem, z wypryskami i rozszerzonymi porami może skorzystać z tego składnika. Fajnym produktem zawierającym ekstrakt z wierzby białej jest na przykład normalizujący żel do mycia twarzy Wianek. Znajdziemy w nim także delikatne substancje myjące czy nawilżającą betainę, wspomniany ekstrakt, a także kwas salicylowy i olejek eukaliptusowy. Stąd charakterystyczny zapach żelu. I tak to olejek eteryczny, a nie olej. Olejki eteryczne są bardzo silnymi składnikami i używa się ich w niewielkich ilościach, bo lubią podrażniać. Ten konkretnie ma działanie przeciwbakteryjne. Co ciekawe, żel może sprawdzić się nie tylko do twarzy, ale i na plecach, jeśli tam również występują wypryski. Bardzo wiele osób mówiło mi, że na ten problem żel sprawdza się świetnie. Oczar wirginijski. W kosmetykach możecie spotkać go w postaci hydrolatu lub ekstraktu. Jest to roślina o bardzo szerokim zastosowaniu, ponieważ jest bogata w różnorodne substancje aktywne, w tym garbniki. Ciekawostka, to właśnie tą substancją roślinki bronią się przed pożarciem. Nadaje ona roślinie odstraszający, nieprzyjemny smak. A w kosmetykach to bardzo cenny składnik o silnym wpływie na białka. To między innymi dzięki niemu oczar wirginijski świetnie wpływa na cerę tłustą i trądzikową, ponieważ reguluje wydzielanie sebum, działa przeciwzapalnie i zwęża pory. Do tego to składnik przeciwzmarszczkowy i wyjątkowo przyjazny cerze naczynkowej. Działa przeciwobrzękowo, pomaga w regeneracji, koi i wspiera odporność skóry. Potrafi nawet ładnie rozświetlić cerę. Aby przetestować właściwości oczarów pielęgnacji, najbardziej polecam sięgnąć po hydrolat, który stosujemy tak samo jak tonik. Firma nie ma większego znaczenia. W moim odczuciu to jeden z najskuteczniejszych hydrolatów i wiem, że u wielu osób znacząco poprawił stan cery. I nie tylko, bo ten hydrolat świetnie sprawdza się również jako wcierka do skóry głowy. Może przydać się przy przetłuszczaniu, tendencji do łupieżu, czy nawet na porost włosów. Musicie jednak pamiętać, że to bardzo naturalne produkty i w zależności od sezonu mogą mieć różne zapachy. Raz może pachnieć herbatką, a raz kostką rosołową. I to normalne. Ekstrakt z brzozy i betulina.
Występują tutaj razem, bo ekstrakt z brzozy w większości składa się właśnie z betuliny. Pozyskuje się ją z kory tego drzewa i to właśnie ona nadaje mu biały kolor. W kosmetykach szczególnie przydaje się osobom z trądzikiem i tendencją do przebarwień. To dlatego, że dzięki działaniu przeciwzapalnemu, przeciwgrzybiczemu i przeciwbakteryjnemu substancja może ograniczyć powstawanie wyprysków i przyspieszyć ich gojenie. Wspominam także o przebarwieniach, ponieważ betulina ogranicza ich powstawanie. Potrafi hamować enzymy, które biorą udział w powstawaniu barwnika. Jest to więc substancja, która zapobiega powstawaniu wyprysków, pomaga goić istniejące, a do tego ogranicza przebarwienia, jakie mogą po nich zostać. A poza tematem trądziku ma też działanie antyoksydacyjne. Jest nawet pewna marka, która słynie z tego składnika, a jest nią Sylveco. Brzozowe składniki znajdziecie w bardzo wielu produktach, nawet pomadkach. Ale ja chciałabym wyróżnić tutaj lekkie kremy. Odżywczy, czyli przeciwzmarszczkowy z rokitnikiem, łagodzący z nagietkiem i chyba najbardziej znany wśród osób z trądzikiem, czyli nawilżający krem brzozowy. Wszystkie zawierają betulinę, ale i składniki, które spełniają różne potrzeby skóry. Dostępne są jeszcze nocne wersje tych produktów, ale wśród osób z wypryskami chyba nie są aż tak popularne jak właśnie lekkie. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że kremy bazują na oleju z pestek winogron, czyli oleju lekkim o niskim potencjale zapychającym i przyjaznemu cerze trądzikowej. Gdybyście nie mogli znaleźć ich na półkach, to przypominam, że zmieniły się wszystkie opakowania i teraz są takie uproszczone. Podobają Wam się? Aloes. Ten składnik jest częściej przedstawiany jako substancja łagodząca i nawilżająca, ale świetnie sprawdzi się także u cery trądzikowej. Roślina jest szczególnie bogata w substancje aktywne, wśród których znajduje się taki naturalny kwas salicylowy, saponiny, które świetnie wpływają na rozszerzone pory, czy enzymy. Oczywiście to nie oznacza, że aloes złuszcza jak peeling. Po prostu jest to substancja nie tylko nawilżająca i kojąca, ale też przeciwtrądzikowa, ponieważ delikatnie wspiera oczyszczanie i ochronę gruczołów łojowych, a także działa przeciwbakteryjnie. Mamy więc coś, co delikatnie zapobiega powstawaniu wyprysków, łagodzi świeże przebarwienia, które po nich zostają i jeszcze ma pozytywny wpływ na zdrowe obszary skóry, ponieważ nawilża i koi. Nie polecam jednak nakładać aloesu solo na buzię, ponieważ tak samo jak kwas hialuronowy jest humektantem, czyli nawilżaczem i trzeba go czymś domknąć. Najlepiej kremem. Z ser aloesowych najbardziej polecam aloesowe oraz Ava Eco. Aloesowe zawiera dodatek na przykład ekstraktu z miłorzębu japońskiego o działaniu przeciwzmarszczkowym i wspierającym naczynka, a także sporo olejków eterycznych, które nie tylko pachną. Są one też substancjami aktywnymi i wspomagają walkę z trądzikiem czy przetłuszczaniem, na przykład olejek miętowy, jałowcowy czy lawendowy. Co ważne, olejki eteryczne są silnymi składnikami i nie każda skóra dobrze je toleruje. Ale jeśli się Wam spodoba, to z tej serii mogę polecić jeszcze płyn micelarny i krem na dzień. Z kolei Ava Eco jest wyjątkowo leciutkim i delikatnym serum. Zamiast olejków eterycznych zawiera hydrolat lawendowy, ekstrakt z zielonej herbaty i opuncji figowej. Dodatkowo znajdziemy w nim wspierający regenerację beta-glukan. To serum w wersji light odpowiednie, jeśli chcecie nawilżyć i poprawić kondycję skóry, a jednocześnie zminimalizować ryzyko zaostrzenia trądziku.
Jeśli jednak chcielibyście kosmetyk w postaci żelu, to polecam Yumi. Czasem możecie go znaleźć nawet w Lidlu. Lubię go szczególnie za dodatkową zawartość ekstraktów, na przykład z ogórka, malin, jabłka czy brzoskwini. To dodatkowa porcja witamin dla skóry. A produkt jest wydajny, więc polecam go do ciała pod balsam. Wąkrota azjatycka. To w kosmetyce szczególnie popularna roślina i przeważnie kojarzy się z cerą naczynkową. To dlatego, że słynie ze wzmacniania naczynek. Jednak to nie jest wszystko. Składnik pozytywnie wpływa na produkcję kolagenu, przyspiesza procesy regeneracji i wykazuje działania antybakteryjne czy przeciwobrzękowe. Z tego też powodu warto wykorzystywać tę roślinę w pielęgnacji cery trądzikowej, a już szczególnie w przypadku wszelkich blizn i przebarwień, które mogą pozostawać po wypryskach. Bardzo dobrym kremem, który może świetnie wesprzeć odbudowę cery trądzikowej, jest regenerujący krem Purito z wąkrotą azjatycką. Według mnie ta marka jest warta inwestycji, szczególnie jeśli lubicie koreańskie kosmetyki. Ten konkretnie krem mogę polecić, ponieważ zachowuje balans między byciem przyjaznym dla cery trądzikowej, a wyraźnym łagodzeniem i wspieraniem regeneracji skóry. Mimo gęstej formuły nie jest obciążający, a bardziej otulający. Poza tym, że zawiera wspomniany ekstrakt, w jego składzie znajdziemy też na przykład regulujący niacynamid, ekstrakt z oczaru wirginijskiego, olejek lawendowy i z bergamotki, które działają między innymi antybakteryjnie, a do tego jeszcze silnie regenerujące ceramidy i nawilżająca betaina oraz beta-glukan. Dla wielu osób to kosmetyk z gatunku S O S. To dlatego, że poza działaniem łagodzącym wypryski od razu uspokaja skórę i pomaga przywrócić ją do normalności. Czy znajdziecie któryś z tych składników w swoich kosmetykach? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli film Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!